Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj druga generacja Nissana Qashqai'a, rocznik 2018. Pytanie, czy jest całe w ocynku, czy może zaoszczędzili też na dachu, tak jak w pierwszej generacji. Takie dziwne oszczędności, podobnie jak w Nissanie Juke. Ocynk i oryginał. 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 Klapa też w oryginale i też ocynkowana. No to sprawdźmy ten dach. No i proszę bardzo, znowu oszczędności. Dzięki. Trzymajcie się.